Loża Królewska. To stąd Stanisław August oglądał większość przedstawień. Plotka głosi, że lubił też brać krzesło i siadać w rogu sceny. Ale to tylko plotki. Jaka była prawda, nie wiemy. Jesteśmy pewni tego, że Stanisław August zasiadał tutaj w monarszym splendorze, w swoim apolońskim słońcu, którym promieniował na całą scenę, a 200 osób podziwiało nie tylko aktorów występujących na scenie, ale także i jego samego. Loża Królewska w dawnych czasach nie miała tych drzwi, które widzimy. Od foyer nie prowadziła żadna droga, która mogłaby pozwolić obcym ludziom wejść i mieć dostęp do króla. Było to dość istotne, przede wszystkim ze względów bezpieczeństwa samego monarchy. Tutaj po obu stronach widzimy boczne drzwi, którymi król z dwóch innych ważnych lóż przedostawał się do swojego własnego miejsca. Ale pozostałe loże prowadzą na foyer, natomiast król nie pokazywał się gościom, którzy przychodzili go zobaczyć. Król pojawiał się w splendorze dopiero tutaj. Jakim więc cudem dostawał się? Otóż zaraz to pokażemy. Tam, gdzie dziś znajdują się różne pomieszczenia gospodarcze, tam w czasach króla znajdowało się przejście, którymi monarcha mógł dostać się do kuluaru, skąd dyskretnie mógł wydostać się z teatru poza podejrzliwym wzrokiem jego poddanych. Tak jak dziś, tak i w XVIII wieku wystrój Teatru Królewskiego budził powszechny podziw. Jeden z zaproszonych na premierę gości, niejaki Renaud, Francuz przebywający wówczas w Warszawie, dał temu wyraz w słowach. Szczęśliwe zespolenie smaku rzymskiego z francuskim, takie samo jakie istniało w pięknych latach Ludwika XIV, daje to temu teatrowi uderzający rys wielkości i bogactwa.